Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmiku, z tej strony Kazumiri. No i dzisiejszy filmik będzie o zawartości tej półki w tym odchowalniku. Na pewno też kilka słów powiem o samym odchowalniku, jak mniej więcej go zbudowałem. Ale zacznijmy może od zawartości tego, co jest tutaj w tej świecącej półce. I aktualnie tutaj się znajduje trzysta dziesięć takich kurczaków. Jak widać, mają jeszcze trochę miejsca, także one są na jednej półce. Jak podrosną, to na pewno je rozdzielę. Są to kury nioski tylko. Znaczy nie wszystkie, bo jest tutaj dwieście osiemdziesiąt kurek i trzydzieści kogutów. Koguty to są wszystko green shell, czyli takie kury, które składają zielone jajka. A kurki to są różne. Są rude rosy, czarne rosy, dominant blue, czyli coś takiego jak tu. Dominant tricolor, czyli takie kurki porcelanowe. Sussexy, czyli najprawdopodobniej podobnie to będzie to, takie białe z czarnymi piórkami. Dark shelle, czyli składające ciemne jajka, blue shelle składające niebieskie. No i chyba to tyle z pamięci, jak niczego nie, zapom- nie zapomniałem. Standardowe jakieś karmidełko z paszą, pojdełko. No i tam jest reszta. Na pewno zrobię podsumowanie tego, ile mnie one wyniosą, w sensie wyhodowanie do któregoś tam tygodnia, bo teraz mogę jedynie podać tyle, ile na nie wydałem przy zakupie, ale na pewno te wszystkie informacje, dane, dokładne liczby podam w komentarzu, nie w komentarzu, tylko w opisie. Także śmiało można do, do opisu zajrzeć, zajrzeć. I jak ktoś będzie ciekawy, to tam na pewno wszystko znajdzie. A jeżeli nie, to zapraszam do komentarzy, także <clears throat> tam poodpowiadam na wszystko. Trochę może powiem o odchowalniku. No to jak widzicie, on jest na rusztach, bo on nie jest na kury stricte zbudowany, tylko bardziej na przepiórki. No już trochę zabrudzony jest, bo tutaj były odchowywane przepiórki, które mogę też za chwilę pokazać. No i po prostu nie było na tyle czasu, żeby po przepiórkach chwilę odchowalnik ostygł, żebym mógł to lepiej przeczyścić. Więc tak z grubsza przeczyściłem. No i to wygląda jak wygląda. No w każdym razie jak już kur tu nie będzie, to na pewno to odświeżę. I jest tutaj y, siatka, ona ma dwadzieścia pięć na trzynaście i ona mi została z budowy klatki na przepiórki te dorosłe. Ale że to oczka były zdecydowanie za grube, to jeszcze na wierzchu jest taka zwykła ogrodowa plastikowa siatka. Ona ma chyba oczko jeden na jeden, w sensie centymetr na centymetr. No i ona jest tutaj takierami przybita gdzieniegdzie, tak jak o tu widać ta grubsza siatka. No i tak trzyma, na kurczaki jest to wystarczająco, na przepiórki, które mają dwa tygodnie też, na młodsze, w sumie takie tygodniowe też będzie ok.
A do młodszych kładę tutaj ręczniki papierowe. To przez chwilę są na nich, a później zdejmuję ten ręcznik papierowy, już wszystko jest ok. Odchowalnik jest ogrzewany głównie kablem grzewczym, jak widzicie. Jest on rozprowadzony od początku na całej ścianie bocznej i, znaczy tylniej i na, na jednej ścianie bocznej. Jest to kabel grzewczy osiemdziesiąt watów, siedem i pół metra ma samej tej linki grzewczej. Także idealnie starcza na trzy razy. I do tego są dwa miejsca na żarówki. I aktualnie ze względu, że na dworze w nocy potrafi być po minus dziewiętnaście, minus dwadzieścia, także tutaj są dwie czterdziestki. A i kabel grzewczy, także to daje sto osiemdziesiąt watów. To też podejrzewam, że w opisie zaznaczę zużycie prądu przy odchowie tych kurczaków. Także aktualnie też mi ciężko podać, bo yy, żarówki świecą non-stop, czyli to jest yy, te osiemdziesiąt watów, ale kabel grzewczy jest, yy, no tutaj nie zwracajcie uwagi, bo to na razie jest tak chałupniczo, tutaj na pewno kiedyś to ładnie zrobię. Jest termoregulator. Ze względu, że teraz yy, chwilę były drzwi otwarte i pokazywałem, no to spadła temperatura do dwudziestu dwóch i dwóch stopni, ale on się spokojnie nagrzewa do trzydziestu stopni i gdy już będzie nagrzany trzydzieści stopni, to on się wyłącza. Gdy spadnie do dwudziestu dziewięciu i siedmiu, bo mam ustawione, że plus minus zero przecinek trzy stopnie, to on się znowu nagrzewa i gdy się nagrzeje do trzydziestu przecinek trzech, to się wyłącza i on tak cały czas się włącza i wyłącza, więc nie można powiedzieć, że cały czas jest pobór osiemdziesiąt watów przez ten kabel, no tylko mimo wszystko trochę mniejszy. No ale no jakoś tak z nawiązką napiszę te dane w komentarzu, żeby w opisie, żeby każdy mniej więcej wiedział, ile to prądu mnie wy-, wyniosło. Chociaż mimo wszystko na taką ilość sztuk to te dwieście watów to nie jest dużo, bo to jest tak naprawdę jedna żarówka kwoka, a jedną kwoką bym ich nie ogrzał w taką temperaturę. I to wszystko głównie chyba dzięki temu odchowalnikowi, bo on jest w miarę szczelny. Tu ogólnie drzwiczki są i są magnesy neodymowe, tylko ze względu, że jeszcze nie ma na środku, na środku tutaj nogi, to wszystko poopadało strasznie. Ale jak już yy, się wyrobię czasowo, to trochę to podniosę i te magnesy się będą zgrywać, ten magnes z tym, no i te drzwiczki też będą szczelnie zamknięte na ten magnes neodymowy. I tak na każdych drzwiczkach jest zrobione. To jest płyta komorowa z poliwęglanu, gdzie dół i góra jest zaklejona taśmą aluminiową, żeby nie było cyrkulacji powietrza, bo powietrze też jest dobrym izolatorem. I z drugiej strony jest tak samo.
W środku są takie mniejsze drzwiczki, na których jest od środku, od środka sama kratka, więc jak te kurczaki podrosną, to po prostu ten karton, który tu jest, to łatwo, łatwo można wyjąć i już będą miały e, większą wentylację. No aczkolwiek chwilowo jest to zamknięte i po prostu przez te szczeliny jest wentylacja. Tutaj też jest taki kartonik chwilowo, tutaj jakoś coś inaczej wymyślę, ale to jest po to, bo no tutaj są kartony, na których są odchody. Z czasem to na pewno zamienię na yy, płytę pilśniową. To jest takie coś, co jest z tyłu regałów, czasami pod łóżkami, takimi starymi, bo te kartony namiękają, no słabo z nimi, no ale aktualnie nie mam dostępu do jakiejś takiej sensownej ilości płyty pilśniowej od ręki. No a tutaj, gdyby nie było tego kartonu, to by była taka szczelina jak tu. To by im strasznie zawiawało od spodu, więc tak na chwilę, na szybko coś po prostu przymontowałem, żeby nie było przewiewu. Cały in-, y, odchowalnik składa się z trzech pięter. Każde piętro ma około dwóch, y, półtora metra kwadratowego, bo to jest szerokości około sześćdziesięciu trzech centymetrów, a długość dwa przecinek cztery metra, tak mniej więcej. No i to tak wychodzi. No i każde z piętro właśnie ma dwie żarówki, swój kabel grzewczy, każdy taki sam. No i w każdym piętrze jest termoregulator, tak jak tu, tylko że to jest włączone, bo tu tylko on chwilę działa jakby przepiórki, ale już przepiórki były na tyle duże, że i tak ten termoregulator się nie odpalał, bo one same swoim ciałem ogrzewały i tak to odchowalnik do dwudziestu trzech stopni. Także od, y, termoregulator nie dawał prądu do kabla i po prostu nie było grzania. A przepiórki, o których mówię, są już tutaj. I ktoś może powie, że jest ich dużo i ciasno mają. No i troszkę się <clears throat> można z tym zgodzić. Aczkolwiek aktualnie tutaj w tym pomieszczeniu, co jestem, w oborze, jest minus trzy stopnie nawet. Więc one tak mogą się skulić do siebie, to będzie im łatwiej zachować y, ciepło. Jak chcą, to mają trochę miejsca. Także nie ma tragedii. One mają niecałe pięć tygodni, cztery i pół. Także jeszcze z półtorej tygodnia, może dwa, ja sobie rozdzielę samce od samic. Te samice, które będę chciał zostawić, czyli je poważę, to te większe zostawię. I przełożę już do klatki na nioski, a samce powoli pewnie będą się przygotowywać na rosołki. No taki już ich los. I tak to wygląda. Tutaj zdecydowanie najwięcej jest Teksasów i trochę faraonów. Kolorowych i mandżurskich nie klułem, bo tamte statka mam młodsze, a po prostu te chciałem wykluć, żeby mieć na podmianę stad tych swoich, których, które mam aktualnie, bo tamte już są z kwietnia. Także już niedługo rok im pyknie, więc myślę, że to jest naj, najwyższa pora, żeby właśnie wymienić statka. Tutaj też mają jedno poidełko, ono jest dość spore, nie wiem czy dziesięć czy piętnaście litrów. Takie karmidełko spore, to właśnie te dwa karmidełka takie dziennie potrafią zjeść. To to już nie jest mało. Te mają paszę y, taką, którą ja sam mieszam.
Śruta sojowa, tam jest pszenica, kukurydza, jakieś inne tam rzeczy. A kurczaki jedzą coś takiego. Agro Kociębaj to jest kurczak jeden, chyba gdzieś tu z tyłu jest. O, jest. Jej skład i tak dalej. dziewiętnaście gramów białka w stu gramach produktu. No i inne te zawartości. Przy zakupie tych kurczaków od razu można było kupić tą paszę. Także ja się zaopatrzyłem w dziewięć worków kurczaka jeden, bo mniej więcej tyle z obliczeń mi wyszło, że będę potrzebował do odchowania ich do czwartego tygodnia życia. I dodatkowo wziąłem trzy worki kurczaka dwa, bo później już planuję właśnie im robić też samemu paszę, taką całkowicie od podstaw, żeby no po prostu ten odchów nie wyszedł jak najtaniej. Zdecydowanie wszystkich tych kur, jak już będą dorosłych, dorosłe nie zostawię. Myślę, że sobie zostawię z pięćdziesiąt, a reszta po prostu będzie na sprzedaż, jak podrosną. I podejrzewam, że będę je tak sukcesywnie sprzedawał, bo nie mam miejsca na te trzysta sztuk. Także podejrzewam, że jak będą miały na przykład dziesięć tygodni, to pójdzie pierwsza jakaś partia, jak będą trochę starsze, znowu kolejna partia. No i jak będą dorosłe, to ostatnia część pójdzie na sprzedaż. <clears throat> Nie wiem, co jeszcze mogę dodać. Jakby ktoś miał jakiekolwiek pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Postaram się na wszystko odpowiedzieć. No i chyba w tym filmiku to na tyle. Także dziękuję za oglądanie. Do następnego.